Witam serdecznie. W tym odcinku porozmawiamy sobie o pożyczce w Kuki. Opowiem Wam zarówno o wadach, jak i zaletach brania chwilówki u tego pożyczkodawcy. Opowiem także o podstawowych informacjach w formach kontaktu, windykacji i wielu innych kwestiach, które mogą Was zainteresować w związku z pożyczkodawcą Kuki kropka p l. Na samym początku standardowo przypominam, że w opisie mojego filmu znajdziecie odnośnik do szczegółów pożyczki Kuki, dlatego koniecznie z niego skorzystajcie, jeżeli chcecie poznać więcej szczegółów oferty. Zacznijmy jednak od podstawowych informacji dotyczących pożyczki w Kuki. Pożyczka dla nowych klientów Kuki jest możliwa do pięciu tysięcy złotych, natomiast dla stałych klientów nawet do piętnastu tysięcy. Kwota pożyczki zaczyna się już od dwustu złotych i można wziąć ją na okres do trzydziestu dni. Podobnie jak u innych pożyczkodawców, tutaj mamy do czynienia z możliwością wzięcia pierwszej pożyczki za darmo. Tak jak wcześniej mówiłem, tego typu promocja jest dostępna dla klientów, którzy biorą pożyczkę po raz pierwszy u tego pożyczkodawcy i tego typu pożyczka oznacza, że oddajemy tyle samo, ile pożyczyliśmy, pod warunkiem, że spłacimy pożyczkę w określonym terminie. Czasami pojawiać się mogą także inne warunki, dlatego koniecznie poczytajcie o nich, przechodząc do linku w opisie tego filmu. Jeżeli chodzi o wady tego pożyczkodawcy, no to wyróżnić można takie dwie rzeczy, na które łatwo jest zwrócić uwagę. Przede wszystkim mowa tutaj o pożyczce, która jest dostępna dopiero od dwudziestego roku życia. To oznacza, że pomimo tego, że jesteś pełnoletni i masz załóżmy osiemnaście lat, to nie możesz wziąć pożyczki w Kuki. Inna sprawa jest taka, że ta firma pożyczkowa weryfikuje swoich klientów w odpowiednich bazach dłużników. Mowa tutaj o Biurze Informacji Gospodarczej, czy na przykład Biurze Informacji Kredytowej. Klienci weryfikowani są także w Krajowym Rejestrze Dłużników, przez co osoby, które miały w przeszłości problem ze spłatą pożyczki, mogą widnieć w takich bazach, przez co nie otrzymają chwilówki w Kuki. Oczywiście to wszystko pod warunkiem, że informacje o takich osobach w bazach są negatywne. Oczywiście z jednej strony to dobrze, że pożyczkodawca sprawdza i weryfikuje takie informacje, a także sprawdza zdolność kredytową. Natomiast w innej sytuacji niekoniecznie, jeżeli na przykład wiemy, że w przyszłości gdzieś wyjedziemy, zarobimy jakieś pieniądze i będziemy z łatwością mogli spłacić taką pożyczkę, to już to mogą być dla nas pewne trudności i może stanowić to naprawdę spory minus. W przypadku Kuki istnieje możliwość wzięcia takiej pożyczki, jeżeli mamy nawet kilka zobowiązań. Istnieje także szansa przedłużenia takiego terminu spłaty o odpowiednią liczbę dni. Mamy tutaj do dyspozycji trzy terminy. Możemy przedłużyć spłatę pożyczki o siedem, czternaście lub trzydzieści dni. Czasami jest to forma jednorazowa, czasami jest to forma wielokrotna, w zależności już od typu pożyczki, który wzięliśmy. Dlatego tutaj też bardzo fajna zaleta tego pożyczkodawcy, że możemy sobie tak przedłużyć ten okres spłaty.
No i też takim bardzo sporym, nazwijmy to plusem tego pożyczkodawcy jest to, że biuro obsługi klienta jest dostępne przez praktycznie cały tydzień, dzięki czemu w razie wątpliwości możemy skontaktować się i zapytać o ewentualne wyjaśnienie poszczególnych kwestii. Jeżeli chodzi natomiast o warunki, które trzeba spełnić, aby taką pożyczkę móc wziąć u pożyczkodawcy Kuki, to mowa tutaj przede wszystkim o tym kryterium wiekowym, o którym mówiłem wcześniej, a także o weryfikacji w bazach dłużników, ale nie tylko, ponieważ Kuki wymaga także posiadania własnego numeru telefonu. On może być potrzebny do weryfikacji waszej tożsamości, podobnie jak rachunek bankowy, na który zostanie przelana odpowiednia kwota, o którą wnioskowaliście, pod warunkiem, że wniosek zostanie zaakceptowany. Konieczne będzie także posiadanie własnego dowodu osobistego, ale również posiadanie obywatelstwa polskiego z miejscem zameldowania gdzieś po prostu na terenie Polski. No i to by były takie właśnie główne warunki. Jeżeli chodzi o to, jak wziąć pożyczkę, no to wystarczy przejść do linku w opisie filmu, następnie wypełnić krótki formularz i potwierdzić swoją tożsamość, wykonując przelew internetowy na wskazane konto weryfikacyjne. Mowa tutaj o kwocie rzędu jednego grosza. Oczywiście lista takich kont, na które możliwe jest wykonanie przelewu, powinna być dostępna po wypełnieniu wniosku i oczywiście przelew powinien być odpowiednio zatytułowany. Jeżeli chodzi o szybkość weryfikacji wniosków, no to jest ona naprawdę imponująca. Taka decyzja może być wydawana o wiele szybciej, jeżeli po prostu wykonacie taki przelew weryfikacyjny. Generalnie pieniądze możesz otrzymać nawet czasami w ciągu piętnastu minut od podjęcia pozytywnej decyzji. Warto wspomnieć także, co się stanie, jeżeli w terminie nie spłacisz zaciągniętej pożyczki. W takiej sytuacji naliczone mogą zostać dodatkowe odsetki. Wysokość odsetek możesz z łatwością sprawdzić na stronie pożyczkodawcy. Należy pamiętać także, że dokonywane mogą być różne działania windykacyjne, mogą być wysyłane różne ponaglenia w formie S M S, e-maili czy listownie. Dlatego tutaj po prostu warto trzymać się terminów. Jeżeli jesteś terminowy i nie masz z tym problemu, no to myślę, że taka pożyczka w Kuki to dobre rozwiązanie dla Ciebie. Moim zdaniem oferta jest naprawdę w porządku, natomiast tak jak każda pożyczka ma kilka mankamentów, które tutaj już Wam odsłoniłem. Ostatnia kwestia, no to pamiętajcie, żeby zawsze przed wzięciem pożyczki spokojnie przeczytać umowę. W przypadku chwilówek online macie tę dogodność, że możecie to zrobić na spokojnie, nikt Was nie popędza, dlatego usiądźcie, przeczytajcie umowę, zapoznajcie się, co jest w środku, aby po prostu no, nie być zaskoczonym. Pamiętajcie też, że warunki i szczegóły oferty mogą się zmieniać z biegiem czasu, dlatego wszelkich szczegółowych informacji szukajcie na stronie pożyczkodawcy. Przypominam, że link znajdziecie w opisie. No i tam po przejściu możecie poczytać więcej na temat oferty w Kuki. Myślę, że powiedziałem najważniejsze kwestie.
dotyczące pożyczki w tej firmie pożyczkowej. Jeżeli pomogłem Wam, no to śmiało zostawcie polubienie pod tym filmem, a także zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, wątpliwości, chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej w kwestiach pożyczkowych, no to śmiało możecie zadawać takie pytania w komentarzach tego filmu. Mam nadzieję, że udało mi się Wam pomóc. Zachęcam do oglądania przyszłych recenzji, które z pewnością będą pokazywały się na tym kanale.